Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mathel, a jak wiecie, jest to nowa seria tutaj dotycząca pewnego starego, dobrze znanego serialu z japońskiego z 1981 roku. Jest to oczywiście serial pod tytułem Capitan Tsubasa i tak jak mówiłem, zaczynamy grę właśnie tym zawodnikiem. Teraz właśnie szukamy meczu. Jest tutaj ze mną czwórka zawodników należąca do Phantom Team, tak jak mówiłem w zaproszeniu do klubu. Jest ich tutaj chyba 9 łącznie. I zobaczymy, jak kapitan Tsubasa sobie poradzi. Czy zdoła? Zobaczymy. Jest to pierwszy mecz tego zawodnika. Chyba każdy zna ten serial z dzieciństwa, jeśli oczywiście ktoś oglądał. I zaczynamy tak. My jesteśmy, aha, my jesteśmy już zielone. Tutaj mamy czwórkę tutaj czwórkę graczy. No i reszta to oczywiście komputer. Podanie. Ładnie tutaj rozgrywamy. Zobaczymy, zobaczymy. Ciekawe, czy u przeciwnika również jest jakaś znaczna ilość prawdziwych graczy. Zobaczymy wszystko. Tak jak mówiłem, pierwszy odcinek, pierwsze tutaj wrażenia tutaj z tego trybu, więc zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Teraz podanie Tsubasy. Tutaj jeszcze zagrał. No niestety tym razem nie dojdzie Tsubasa. Ocena 6-0 na sam początek. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Tsubasa. Tsubasa niestety traci piłkę i kontratak budowany przez przeciwnika. To jest chyba ten przeciwnik, jak mi się wydaje. Tsubasa wraca do obrony, mimo że jest napastnikiem, wraca do obrony, próbuje. No jednak nie dogonił tutaj przeciwnika. Rudy przeciwnik tutaj. Teraz wrzutka, no i będzie groźnie, nie tym razem. I bicie piłki daleko do przodu i no niestety nie możemy przyjąć piłki, no. Przeciwnik cały czas kontroluje tą piłkę. Zagranie. No i jednak nic z tego, nic z tego. Zagranie jeszcze teraz do Traka. Tsubasa wypuszcza kolegę, no i jednak na spalonym, no niestety.
Źle tutaj zagrałem, jeszcze widzę, fajne rękawiczki ma. Pewnie zakupione za te punkty, za rozgrywane mecze. Fajnie to dość wygląda. Gdzie jest nasz Tsubasa? Dobra, teraz Tsubasa no niestety nie. Źle ustawiony, no i nie miał jak przyjąć piłki. Trzeba uważać właśnie na co? Trzeba uważać na kondycję tutaj, żeby jej szybko nie stracić i później już w ogóle będziemy bezużyteczni w dalszej części gry. I podanie teraz, zobaczymy, trak! No i niestety bramkarz broni. Ładna akcja, Tsubasa przejął piłkę i teraz Tsubasa wrzuca do środka, Tsubasa do kolegi, ten uderza, jednak bramkarz broni tutaj wyśmienicie. Zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Kapitan Tsubasa ustawiony na spalonym aktualnie. Teraz prosi o dośrodkowanie. Jednak nic z tego. Jednak na spalonym chyba jesteśmy. No i mamy jeszcze rzut rożny. Czyżby Tsubasa znów wrzucał? Tak, właśnie on wrzuca. Kapitan Tsubasa wrzuca do kolegi tutaj z drużyny. No i jednak tutaj za mocno. Piłka niestety nie trafiła do kolegi z drużyny. No i przejęcie piłki. Nie wiem, co ten ziomek gra. Tak. Traci piłkę i przeciwnik jednak na spalonym tym razem. Tutaj niegroźnie zakończyła się ta sytuacja, ta akcja. I stały fragment gry. Ocena 6-7 dla Tsubasy, więc jest jak na razie dość dobra. Tsubasa tam u góry schodził, no niestety nic z tego. I zobaczymy trak. Co zagra ten zawodnik. Tu widzimy Tsubasa tam fajnie wychodził, jednak go nie zauważył, więc zobaczymy teraz Tsubasa. Tsubasa Ozora, no i jednak traci piłkę. Przeciwnik przepchał go, no i no niestety nie tym razem. Wrócił do obrony, jednak nie był w stanie przejąć tej piłki. Widzimy podanie piękne. Idzie Tsubasa, wychodził, ale niestety nie miał jak zagrać do kolega, nie miał jak zagrać do Tsubasy, naszego kochanego Tsubasa Tororo. Co tutaj mówić o tym meczu? Na pewno jest wyrównany. Jakoś nie było groźnych sytuacji dla żadnej ze stron. I tymczasem mamy małego laga, no i już wszystko wróciło do normy, więc Tsubasa, co no, traci piłkę. Zagranie właśnie do Tsubasy, ale ta piłka troszeczkę za lekko została podana, no i w rezultacie nie dotarła do adresata. Przeciwnik widzimy takim gra dużo właśnie podaniami górą.
Z tego co widzę. I tymczasem rzutka i obrona na miejscu. No i pięknie interweniuje jednak dalej przeciwnik ma szansę i teraz będzie uderzał, jednak obrona jest, ale my na spalonym w ogóle, co my robimy? To jest masakra jakaś. Nie lubię grać w tym trybie. I ocena naszego Tsubasy spadła do 6,4. No nie jest to na pewno jakaś wysoka ta ocena, więc trzeba się troszeczkę bardziej postarać, by nasz Tsubasa, legenda piłki nożnej na pewno w Japonii, wrócił do tej najlepszej formy. I tak, zaczynajmy grać tak na 100%. I właśnie Tsubasa, no i znów tracimy piłkę. Tsubasa. Ten zawodnik jest dobry, to jest chyba ten, nie komputer właśnie, no ten prawdziwy gracz, co tam jest z drugiej strony. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Spokojnie. I będzie dalekie takie dośrodkowanie z autu. No i jednak przejmujemy piłkę. Jednak piłka zagrana tutaj niecelnie. No i przeciwnik dalej ma szansę zagrozić naszej bramce. Podanie, strzał na spalonym. Tymczasem bramkarz będzie wybijał daleko do przodu. I mamy jeszcze tą powtórkę spalony, ale bramkarz spokojnie złapał do rąk, no i nic z tego. Nie miał szansy zagrozić. Kolejny malutki lag. Poczekajmy, pewnie to za chwilę minie. Ok, już jest wszystko w normie. 41 minuta, ocena 6-2 Tsubasy, więc można powiedzieć śmiało, że ta forma zamiast iść w górę, ona po prostu spada. No i to jest ten minus. No, tak jak mówię, no nie gram. Rzadko w ogóle grałem w trybie wirtualnej gwiazdy, no i teraz jest bardzo ciężko grać w tym trybie. Uch, teraz mój błąd, mój błąd. Po mojej akcji pewnie bramka teraz zostanie strzelona, jednak nie, Tsubasa powrócił do obrony. No i nie zdołał, ale myślę, że z biegiem tutaj czasu i umiejętności naszego Tsubasy się poprawią i będzie to wtedy... Będzie on na pewno wtedy szybszy, będzie tego driblingu miał troszeczkę więcej, tego opanowania piłki i będziemy w stanie robić nieziemskie rzeczy. Mam na myśli oczywiście sztuczki oraz jakieś zwody. No zobaczymy. Zobaczymy. Teraz mamy faul. Faul dla nas chyba.
Kolejny krótkie tutaj ścięcie. Jest oczywiście piłka dla nas. Ocena 6-0, tak jak mówię, dalej spada. Myślę, że to przez to złe ustawienie w ogóle. Tutaj zagraj. Patrz, a nie, Tsubasa spalony, sorry. Ładnie zagrał, ładnie zagrał! I kto był na spalonym? Nie mów, że ja. Nie, na szczęście nie ja. Myślałem, że Tsubasa tym kolejny raz na spalonym. Ach tak, jest na pewno. Na pewno jest ten mecz troszeczkę nudny. Nie można jakoś tutaj narzekać, ale na pewno te akcje na pewno nie były jakieś groźne, czy coś w tym stylu. Zobaczymy. 35 sekund mają tutaj sojusznicy, jak i przeciwnicy na dołączenie do gry. Zobaczymy. Dobra, wszyscy się już tutaj podłączyli, więc nasz Tsubasa jest... No, Tsubasa jeszcze w ogóle nie ma opanowanego driblingu, więc nawet nie mogę jednego zwodu zrobić. Trudno. Ładnie, teraz. Teraz wrzutka będzie. Wrzutka! Ach, no jednak tam nie było nikogo, kto mógłby zagrozić. Przeciwnik uderza jednak. Jednak bramkarz chyba wybije. Tutaj, no tak, z piątki będzie wybijał daleko do przodu. I ta ocena, no troszeczkę wzrosła. No ale to jest to, że właśnie gramy tutaj wszyscy w tym ataku. Nie ma nikogo takiego, kto zagrałby na tej pomocy, ewentualnie w obronie. Wtedy mielibyśmy może takie lepsze, bym powiedział, pole do popisu, bo można by w każdej chwili poprosić komputer o podanie, o zagranie, o strzał i tak dalej. Więc tak, to oczywiście tutaj nasz kolega nie wie, jak nam zagrać, ani w jaki sposób może nam tutaj pomóc. No i Tsubasa, Boże, Tsubasa, bramkarz łapie do rąk. A nasz Tsubasa gdzieś tutaj z boku sobie stoi. Podanie, no i jednak niecelnie, niecelnie tym razem Tsubasa, już tam przepchany nasz kolega, no i mają przeciwnicy dalej out. Tsubasa chce, walczy tutaj. Podanie jeszcze do Tsubasy. Tsubasa do kolegi, celnie zagrał. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie ma, no i jednak na spalonym. No bo tak jak mówiłem, nieporozumienie. Kolega nie wiedział, jak tutaj. Drugi kolega chce tutaj to rozegrać. No i niestety spalony. Kolejne takie krótkie ścięcie, ale to jest na chwilę, więc żaden problem. 57 minuta. Wynik dalej remisowy. Brakuje nam chyba punktu, o ile tam dobrze patrzyłem, do awansu do 9. ligi, więc mamy jeszcze i tak 3 mecze, więc będzie na pewno dobrze. Nie wiem, czy tam, czy o tytuł, czy mam już ten awans, nie wiem, jak to tam wygląda. Tsubasa jednak teraz na spalonym będzie. Nie, nie podawaj, nie podawaj, Tsubasa! No i jednak Kolega odważył się strzelić. Zagrał to indywidualnie. No i niestety nic z tego. Tsubasa wrzuca do kolegi. Do kolegi. Ale ładny tutaj strzał głową, jednak obrońca nie zaspał w tej sytuacji. No i wybił to głową. No i mamy kontratak. Zobaczymy, ten zawodnik ma tu troszeczkę driblingu. I wrzuca do środka, tam nikogo nie ma. Wybija daleko do przodu, czy tam dojdzie nasze... Zobaczymy, zobaczymy. Do Tsubasy, Tsubasy nie ma. Dawaj tu, dawaj tu, patrz. Dobrze. Zagrał tutaj do drugiego kolegi. Ten będzie chciał rzucić, rzucaj! Ależ! Jeśli nie ten blok, to myślę, że ta piłka trafiłaby do któregoś z nas i bylibyśmy w stanie tutaj zagrozić się bramce przeciwnika. Tymczasem przeciwnik dalej nas tutaj jedzie. No zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Jeszcze mamy troszeczkę czasu do 90 minuty, więc wszystko jest jeszcze możliwe. Możemy to wygrać, możemy to przegrać. I tak jak mówiłem, Tsubasa no nie ma w kondycji, no stracił ją, bo biegałem cały czas na speedzie, no, nim biegałem oczywiście. No i teraz nie jest kolorowo. Rzutka czy jednak rzut rożny dla przeciwnika. Zobaczymy, jak to wszystko rozegra tą akcję. Rzutka. No, tam nikogo nie było, więc piłka do nas tutaj trafia. Zobaczymy, jak to zagra. Podanie do... Myślę, że do Tsubasy jednak nie, ale teraz w ogóle Tsubasa jakimś cudem tam przejął tą piłkę, nie wiem, czy on mu zagrał, czy jak to tam wyglądało. I mamy... Nie mamy, dobra. Rzut wolny i będzie chciał wrzucić na wybiegającego kolegę. Nic z tego, nic z tego, nie tym razem. Tsubasa. Strzał! Bramkarz broni. Nie! Ładnie obrona. I my daleko wybijemy daleko do przodu. Żeby tutaj nie kusić przeciwnika. Zobaczymy, co ten żółty zrobi. No niestety. Niestety, niestety mamy out. Ogólnie. Zagrał tutaj, pięknie. Pięknie zagrał. No i Tsubasa bokiem tutaj musi biegać. W ogóle ocena 6-0 Tsubasy to naprawdę nie jest taka niska. No nie fajnie tutaj. Tsubasa tak naprawdę teraz nie jest w stanie praktycznie sam nic zrobić, no.
Podanie, no i Tsubasa troszeczkę nie przemyślał tego zagrania. Popełniliśmy mały błąd. Myślałem, że tam dojdzie, ale jednak nie wiedział, nie rozszyfrował mojego planu. Walczymy, walczymy do końca. 8 minut, praktycznie 7 jeszcze podstawowego czasu gry. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Biegnął, biegnął, no i niestety nic nie zrobił. Więc kolejny błąd mój tutaj, tak, mój, przyznaję się. Niechcący kliknąłem podanie, no i podał do przeciwnika. I czy przegramy, czy wygramy, ale nigdy się nie damy. I tak nam brakuje tutaj jednego punktu, żeby tutaj coś ugrać. Podanie, podanie na... No niestety nie zdołał jeszcze tutaj odegrać do Tsubasy. Myślę, żeby był w stanie zagrozić. No i tutaj nieporozumienie komputera, jak i gracza. Piłka wychodzi na aut, przeciwnik rozgrywa krótko. Tsubasa zmęczony, praktycznie kontuzja, zobaczcie. Kontuzja na pasku. No i mamy spalony. Czyżby jeden gracz u nas wyszedł? Tak mi się coś wydaje. Możliwe, możliwe. Że nawet przeciwnik wyszedł z tej gry. Potem było 4. No, Tsubasa kontuzja i ocena 5,9 spadła troszeczkę. I na spalony nasz kolega sędzia kończy, za chwilę będzie kończył ten mecz. Na pewno był on na pewno był on wyrównany, no. Nie mieliśmy takich super sytuacji na strzelenie bramki. Tsubasa już jest w pełni zdrowy. I patrzcie, gdzie ja biegam. Zobaczcie sobie na tą mapkę. I zaczęły się teraz lagi. Dobrze, teraz jest dopiero koniec meczu, bo w innym wypadku byłoby naprawdę niefajnie. Zagranie teraz do Tsubasy. Tsubasa! Kolega biegnie, podanie do kolegi, no i ten co zrobi? Lechita. Lechita wrzuca, no i niestety nie zdołał tam komputer dojść do tej piłki głową. Sędzia kończy to spotkanie. Mamy tytuł mistrza 10. ligi. I tak jak mówiłem, potrzebowaliśmy jednego punktu, żeby tutaj odnieść zwycięstwo, odnieść sukces. I tak jak mówiłem tutaj, to był jeden mecz. Ogólnie w tym klubie zagrałem dwa mecze. Zobaczmy naszą ocenę. Aha, Ronaldinho. Myślę, że naprawdę mieliśmy Ronaldinho. Malouda. I zawodnik meczu, nasz obrońca.
Okej. To w tym odcinku byłoby to na tyle. Ja zapraszam do subskrypcji tego kanału oraz do odwiedzenia kilku fanpage'y, Paczkoholików, Wirtualnej Gwiazdy. Jeśli chcecie więcej odcinków z Kapitana Tsubasy, to oczywiście zapraszam do lajkowania tego materiału. W tym momencie to na tyle. Ja żegnam się z wami. Cześć!